Na przykład, kiedy prowadziłem samochód, a ktoś jechał w sposób, który mi się nie podobał, chcąc wprowadzić zmianę, opuszczałem szybę.
If I'm out driving, someone is driving in a way that I don't like, and again, I want to install change. See, I roll down the window.
Idiota!
Now, theoretically, the person is supposed to repent.
Teoretycznie rzecz biorąc, ta osoba powinna wyrazić skruchę.
See, I confess I was wrong, sir.
Przyznaję, że popełniłem błąd, proszę pana. Obiecuję poprawę mojego sposobu jazdy.
I will change the error of my ways. It's a great theory.
To świetna teoria, niestety nie działa.
It didn't work. I've tried it more than once.
Próbowałem ją zastosować wiele razy, ale za każdym razem nie działa.
It doesn't work. So I thought maybe it was that particular dialect of jackal.
A więc pomyślałem, że być może był to jakiś specyficzny dialekt szakalego języka.
So I decided to get the more cultural jackal.
Więc zdecydowałem nauczyć się jego bardziej kulturalnej wersji.
So I went to the university and got a doctorate degree in professional jackal.
Więc poszedłem na uniwersytet i otrzymałem stopień doktora z profesjonalnego szakalego języka. Teraz, kiedy ktoś prowadzi samochód w sposób, który mi się nie podoba, otwieram okno.
Now when somebody's driving in a way I don't like, I roll down the window. Psychopath!
Psychopata! Ale to nadal